Cześć, siemanko, ja jestem Seweryn, witam Was na kanale Rybnięci. W końcu odpalamy sezon nockowy, że tak powiem. Pierwszy wypad na dwie doby w tym sezonie. Jak ktoś ogląda kanał, już kojarzy zbiornik Łąka zero zero pięć, woda P Z W, całkiem spora zaporówka. Żeby nie przedłużać, dwie doby od piątku do niedzieli. Pogoda fajna, szybka akcja po pracy. Jest piątek, także <laughs> nie czekałem. Powoli się rozbijam. Tak, jedna wędka poleci na metodę, druga prawdopodobnie na koszyczek. No nie będę nastawiał się tutaj na grubo. Jeśli ktoś kojarzy ten zbiornik, to wie, że z rybą tu różnie bywa. Cieszyłaby mnie każda, leszczyk, jakaś większa płoć. Oczywiście nie będę płakał, jeśli to będzie karp. A można tu złowić karpia, już tu łowiłem na przedwiośniu karpiki. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie ględzę więcej, kończę rozpakowywanie. No i co, zapraszam na film. No i dobra, baza już powoli rozbita. Jest przed siedemnastą. Zaraz zarzucam wędki. No i tak, nowy sezon, wiadomo, troszkę nowego sprzętu. Jako że już mam swoje trzydzieści cztery lata, także kręgosłup już nie ten sam. Musiałem zakupić nowe łóżko, po prostu na starym bolał mnie już kręgosłup na tych dłuższych zasiadkach. Dzięki sklepowi Carpmaster z Żor za polecenie naprawdę bardzo fajnego, wygodnego łóżka z delfina. Nawet wam go pokażę. Konkretne łóżeczko. Także mam nadzieję, że dzisiaj porządnie się wyśpię. Zarzucam wędki i mam nadzieję na jakiekolwiek ryby. Także widzimy się później. Jak na marzec nawet taka mała cieszy. Jest ok.
Mamy po ósmej rano. Kawka wypita, śniadanko zjedzone. Idę się tutaj przespacerować, zobaczyć miejscówki. Jak mogliście zobaczyć, wpadło kilka niewielkich krąpi, ale to zawsze coś, zawsze jakieś branko. Było ich chyba z pięć. Od rana jakieś popikiwania, ale nic więcej. Jest cisza. Obstawiam, że wieczorem znowu coś się ruszy. Ale fajna pogoda. Świetna wyprawa. W końcu ruszyłem z tymi nockami. Mam nadzieję, że będzie w tym roku ich naprawdę sporo. No i co? Jeszcze mamy cały dzień. Jeszcze jutro. Mam nadzieję, że uda się coś złowić, jakiegoś fajniejszego leszcza, a może i karpia. Zobaczymy, co się wydarzy.
No, nakręcamy się telefonem, Jarek, nakręcimy telefonem.
To już nie jest ten krąp.
No.
Tak, karp, karp, panie. No jest piękny pierwszy karpik w tym roku. Kurczę, nic nie brało cały dzień. Aż w końcu taki piękny, o, żywy, zimny karpik leci do wody. No i czekamy na następne. Mam nadzieję, że jeszcze uda się coś złowić. Piękna ryba. Ah.
No i co, teraz z rana taki fajny karaś. Może nie jest tych brań dużo, ale coś się dzieje. Taka ładna rybka leci do wody.
To karaś fajnie był. Karaś już teraz już miara, nie? dwadzieścia.
No i tak, mamy już niedzielę. Ja powoli się pakuję. Zwijam do domu. Jak mogliście zobaczyć, rekreacyjny wypadzik. Nie nastawiałem się jakoś konkretnie, żeby połowić. Chodziło o pierwszy wyjazd, pierwszą nockę z ekipą. Także było fajnie. Do tego wpadły ryby. Był karp, był fajny karaś, jakieś leszcze, leszczyki bardziej, krąpie, jakaś płoć. Wypad uważam za udany. No i co mogę więcej powiedzieć? Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, a my widzimy się przy następnej okazji. Siemano!